Komandorze Eugeniuszu Koczorowski, mój przyjacielu, malarzu, marynisto, pisarzu historycznych książek morskich, trzydzieści książek morskich i trzy tysiące obrazów olejnych i osiem tysięcy innych obrazów piórkiem i węglem. Cóż, komandorze, cóż, przyjacielu, dzisiaj dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego, a ja jakobym się żegnał z tobą i z obrazami twoimi tu w tej tawernie, gdzie w osiemdziesiątym trzecim roku powiedziałem: Geniu, przyjacielu, siądź tutaj, siądź tu, kochany, tak jak ja siedzę. Tu siądź i namaluj mnie, jak to ma wyglądać moja tawerna. I kochany, namalowałeś, namalowałeś i wygląda tak, jak namalowałeś. A potem przez czterdzieści lat zbierałem, zbierałem i sam osobiście wieszałem na suficie, na ścianach każdą zdobycz ze świata, a każda rzecz to opowiadanie. Napisałem dziesięć książek, przyjmowałem przyjaciół najsławniejszych, rektora Walczaka, Aleksandra, rektora Eugeniusza Daszkowskiego, trzydzieści książek morskich, były przyjaciół. Tu siedział Lech Jasiński, tu mój nawigator, mój przyjaciel, mój astronawigator. I tu siedział też Fiderkiewicz, mój przyjaciel, kapitan żeglugi wielkiej. Potem studenci, przyjaciele, Katkowski tu grywał, śpiewał i było spotkań wiele, spotkań wiele, bo przecież tu zaczynała się historia morska. Tu tworzyłem Ligę Morską i Rzeczną razem też ze studentami Akademii Morskiej, potem Politechniki Morskiej i powstała taka właśnie tawerna i dom marynarski. A przecież to nie koniec ta tawerna, bo w tej tawernie są jeszcze wiele, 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 wiele. O, dajemy dzwonki.
Manewrowe, tak, wiele rzeczy i dajemy ca naprzód, zapalają się światła, światła nawigacyjne. Proszę bardzo, czerwony i zielone światła nawigacyjne, bar otwarty, a tam światła portowe, czerwone i zielone. Tak, to w tej tawernie spotykali się wszyscy najsławniejsi. Był też pan prezydent Bronisław Komorowski z małżonką, bywał też i Drozda, Drozda słynny, a przecież tu na korytarzu też osiemdziesiąt cztery odznaczenia, dyplomy i odznaczenia i ważne rzeczy, ważne takie, honorowy obywatel miasta i gminy, takie ważne jak Konrad, indywidualności morskie, to przecież międzynarodowa nagroda. A Harald Piąty, król Norwegii, ma też taką nagrodę, ale jeszcze są inne, jak Pierścień Halera i inne. No i bardzo, bardzo ważne, ważne, tutaj przecież jest trzydzieści cztery statki, na których byłem kapitanem, a ważne też, bardzo ważne jest przecież ta tablica, bo tu od dziesięciu lat ja jeżdżę do Chełmży, do mojego liceum, tam wręczam nagrodę mojego imienia ustanowioną przez moje liceum. Tak, nagroda ustanowiona przez moje liceum, nie przeze mnie. A teraz, kochany, przecież to marynarski dom. Marynarski dom. Marynarski piękny, co prawda stary, ale marynarski. I tu sto sześćdziesięciu dwóch kapitanów, zrobiłem tablicę. Taka sama jest na skwerze kapitanów. A tutaj tableau, tableau P S M, pierwszy rocznik, czyli mój, mój, czyli nasz. A druga ściana, ściana to jest przecież odrzańska ściana. Odrzańska i dwadzieścia cztery lata na Odrze jako komodor flisów odrzańskich tablica i memoriał, który napisałem, stolecie Ligi Morskiej i Rzecznej, i mapa, którą osobiście sam zrobiłem. Na niej umieściłem wszystkie porty, mariny i tak dalej. Tutaj jest moje logo. Tutaj jest, to ja wykonałem tą mapę i ten dom. A przecież widać, widać z przodu domu, widać, że to jest dom marynarski. Dom, bo tutaj jest kotwica spod domu marynarza, którego już nie ma. Czy mój dom zginie tak jak dom marynarza? Czy zginą te wszystkie Moje zbiory. Czy zginie pamięć o mnie i o tych wszystkich ludziach, którzy tu byli, i o tych historiach, które tu były opowiadane, i to o tych ścianach, które mówią wszystko, i na tych ścianach o, są te morskie opowieści. Bo moje dzieci, moje dzieci są niezainteresowane. Przecież mam syna, jednego, drugiego, mam wnuczka i mam córeczkę. Ale nie liczy się dom, nie liczą się wspomnienia, liczą się pieniądze. Zburzyć, sprzedać. Nie, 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 kochani, nie, nie, proszę bardzo. Jak można zapomnieć wszystko? Jak można zapomnieć rodzinę? Jak można zapomnieć wspomnienia?